Cześć, witam Was ponownie z lasu. Nadal jesteśmy jeszcze na rowerach i chciałam Wam pokazać, że nawet kropla deszczu nie spadła, a mamy tęczę, zobaczcie. Patrzcie. Nawet taka podwójna, bo tam taka jest słabo widoczna. To jest taka mocno, patrzcie. Gdzie? O. No nic, ani kropli, a tęcza. To nie wiem, czy gdzieś musiało tutaj padać dalej, czy co? Bo nic nie pada. Widzicie? Ładna. O. Przybliżę wam trochę. Tylko że deszczu niestety nie było. Patrzcie też, jak tam słońce świeci. Widzicie? No naprawdę, nic nie pada. Zawsze jak była tęcza, to zawsze deszcz padał. Jakaś dziwna ta pogoda. O. Najwyżej to musi być tak, że to gdzieś dalej po prostu, słuchajcie, pada. I dlatego widać tęczę. Już powoli znika. No ale jest. No to dlatego, bo już słońce też powoli. O. Ja wam to chciałam pokazać. Do zobaczenia. Pa.